Audio Jungle. Audio.
Dzień dobry. Witam Was w drugiej z piętnastu lekcji na temat masażu tkanek głębokich. Tematem dzisiejszej lekcji będzie świadomość, celowość oraz schemat postępowania w masażu tkanek głębokich. Biorąc na tapetę pierwsze dwa aspekty, czyli świadomość i celowość, trzeba zaznaczyć, że te cechy powinny dotyczyć jakby każdego konceptu terapeutycznego, w jakim obraca się dany terapeuta i powinny być swojego rodzaju uniwersalnymi wartościami każdej terapii. Każdy terapeuta powinien mieć świadomość celu, jaki chce osiągnąć z pacjentem. Czy to cel danego całego toku postępowania rozłożonego w czasie, czy to ma być cel jednej wizyty, czy to ma być cel danej techniki, czy danego rękoczynu. Powinniśmy zawsze mieć świadomość, co chcemy osiągnąć lub co chcemy zmienić w obrębie struktury tkanki łącznej czy ciała naszego pacjenta. Żeby to zrozumieć i mieć tę świadomość, musimy mieć podstawy z nauk podstawowych, takich jak anatomia, fizjologia, patofizjologia, patofizjologia, a więc podstawowych nauk, które już na pierwszych latach studiów mamy i są nam, że tak powiem, wykładane. Zrozumienie tych podstawowych e, nauk da nam możliwość kreowania konkretnego toku postępowania. Błędem byłoby odtwarzanie technik, które zobaczyliśmy na, na przykład na szkoleniu. Nie jest to celem, myślę, żadnego szkolenia, aby dana osoba wychodząc ze szkolenia potrafiła jak taki zaprogramowany robocik odtworzyć techniki, które zobaczyła na szkoleniu. Każda technika powinna być stosowana, znowu podkreślę to, w sposób świadomy i celowy. Powinniśmy znać mm, pryncypia, jakby, czyli zasady, mm, które są jakby podstawą do zastosowania danej techniki. Czyli nie mamy odtworzyć techniki, załóżmy, wydłużania danej struktury, tylko powinniśmy wiedzieć, dlaczego ja chcę wydłużyć tę strukturę. Nie powinniśmy mobilizować danego rejonu, tylko powinniśmy wiedzieć, dlaczego ja chcę mobilizować dany rejon, czyli mieć tę świadomość, mieć tę celowość, a dopiero później myśleć, jak to zrobić. Dlatego e, przechodząc do kolejnego aspektu tego mm, tematu, te, tematu tej lekcji, czyli schematu pracy, chciałbym podkreślić, że w masażu tkanek głębokich nie ma schematu pracy. Schemat, a w zasadzie tok postępowania powstaje e, po przeprowadzeniu wywiadu, po zrobieniu konkretnej diagnostyki, o której będzie mowa na lekcji trzeciej. I dopiero na tej podstawie jesteśmy w stanie stwierdzić, co danemu pacjentowi jest potrzebne tu i teraz, dzisiaj. Więc każdy terapeuta, przynajmniej wychodząc z naszego szkolenia, będzie miał tę świadomość, czy próbujemy zaszczepić mu tę świadomość, aby przede wszystkim prowadził odpowiednio diagnostykę, aby stworzyć tok postępowania, który w żaden sposób, którego w żaden sposób nie można nazwać schematem. Nie ma dwóch takich samych pacjentów, mimo że objawy różnych pacjentów mogą być takie same, to ich historia, ich stan faktyczny w danym dniu, kiedy pokazują, kiedy znajdują się w waszym gabinecie, może być diametralnie różny. Badanie funkcjonalne może też wskazać Wam zupełnie różne restrykcje w obrębie danego ciała, mimo że objawy mogą wyglądać zupełnie podobnie. Dlatego kolejny raz chciałbym podkreślić, że pracując z pacjentem musimy zawsze myśleć i zdawać sobie z tego sprawę, że tylko odpowiednia diagnostyka doprowadzi nas do tego, co my z tym pacjentem chcemy zrobić. Odpowiednia diagnostyka i świadomość tego, jaki mamy cel pracy z danym pacjentem, pozwoli nam, pozwoli nam stworzyć odpowiedni tok postępowania tylko dla danego pacjenta. Oczywiście znowu będzie to podyktowane pewnymi pryncypiami, jakie niosą ze sobą zasady nauk podstawowych, jak anatomia, fizjologia, biomechanika czy inne nauki podstawowe. Jeśli chcesz się dowiedzieć, na czym polega proces diagnostyczny w masażu tkanek głębokich, to zapraszam Cię na lekcję trzecią, którą zobaczycie już niedługo. Także do zobaczenia.